Popatrzcie, atakuj. <laughs> Próbujemy to zaatakować? Próbujemy. Eee. Łata, łata, łata. Muto, muto, muto. Widzieliście to? No i po latach...
Taki ten... I tak bez przerwy. Mówię, Boże, ani spać, ani się położyć. Co tu zrobić?
Psz, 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 psz. Sprawdzałem tylko, czy mikrofon działa. Napijmy się. Witam, z tej strony Gajdzilla i my zaczynamy nasz kolejny odcinek tego samego dnia. Dlatego mam tą samą koszulkę wręcz. <laughs> Więc dobra. Okulary, moje nowe alter ego. Najprawdopodobniej tylko na tydzień, ale lecimy z gierą. piętnasty dzień.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
Musiałem się troszkę poradzić w internecie, sprawdzić dokładnie, o co chodzi z tym kamieniem termicznym, bo nie miałem totalnego pojęcia. Już wszystko jest dla mnie naprawdę jasne. Gdzie ten kamień termiczny? Tutaj ten kamień termiczny. Najlepiej trzeba go mieć przy sobie. Na razie go damy tu. To też najprawdopodobniej tak będzie działało. Uff, ach, mogę tak, dobra. E, nie ma miejsca. Dobra, to dajemy go tu. Musimy wszystkie rzeczy zabrać stąd. Porzucamy sobie na razie tu. Mamy połowę dnia akurat. Patrzcie na to. Mam nadzieję, że tutaj nic mi się nie zjara, nie? Chociaż wiecie co, muszę wam powiedzieć szczerze, że mam takie już przeczucia, że niedługo nie, nie dotrwam dalej. Nie uda mi się dalej przejść tej gry. W sensie coś czuję, że ten odcinek będzie bardzo kluczowy dla naszej serii i najprawdopodobniej się rozczaruję. <laughs> Ale zobaczymy, może w tym moim pesymizmie odnajdzie się jakiś procent tego optymizmu i uda nam się dalej to zrobić jakoś. No nic, sadzimy. Mamy posadzone, musimy posadzimy jeszcze tutaj. Gdzie on? Jest. Chodź tutaj, chodź tutaj, wariaciku, nie mamy. Bierzemy mięso, szybko. Dwa. Dobra, mamy dwa. Trzy!
Uuuu. What the, what the, what the. Muto, muto, muto. Widzieliście to?
Moto Moto likes you.
Wow, nie przewidywałem takie, takiego obrotu sytuacji, że będziemy walczyć z trzema aż. No nic, szybko, dobra. Bierzemy marchewę. Jemy marchewę. Bierzemy ziemię, e, ziemię, bierzemy mięso potwora. Ząb psi. Ząb może tu być, zbieramy tylko to. Uff, mięso potwora podgrzewamy. Mięso potwora dawało chyba życie, nie? Jedz. Nie, mięso potwora nic nie dawało, więc możemy tu upuścimy to, tu zostawimy. Idziemy sadzić szyszunie na razie. No i dobra, i możemy wrócić do naszej opowieści. W sensie do samego początku mojej opowieści, bo mm, nie jest to jakaś opowieść um, mega wielka i jakaś tam super poważna, ale pamiętam, dzisiejszy dzień jest dla mnie strasznie taki, taka przypominajka w sensie retrospekcji troszeczkę z jakiegoś powodu. Tak już wspomniałem w odcinku wstecznej, prawdopodobniej to jest wynik tego, że po prostu znalazłem swoje starsze opowiadania, które nie są zbyt fajne, ale jakby nie patrząc, no to to jest dobra pamiątka. I ja przez całe swoje życie bardzo dużo rzeczy zbierałem. W sensie kiedyś każdy dużo rzeczy zbierał. Na przełomie dwa tysiące, dwa tysiące sześć to było normalne, że w chipsach było można wygrać pieniądze, karty Pokémon, przepraszam, tazosy Pokémon, karty jakichś innych bajek. I to trwało długo. W międzyczasie też miałem, no, dużo zabawek. Ja byłem dzieckiem, które nie posiadało super dużo zabawek, no ale wiecie, te zabawki się z czasem gdzieś uzbierały. Więc miałem też dużo klocków Lego, miałem Bionicle przede wszystkim, czyli Lego Technic. Babcia z Francji też wysyłała takie rzeczy. Więc no nazbierało się naprawdę bardzo dużo takich potrzebnych, fajnych fantów, które były wykorzystywane, raczej co ja w ogóle mówię, którymi, którymi się bawiłem za dzieciaka. To jest normalne, nie? No i w pewnym momencie, jak już zacząłem czytać, zacząłem się nudzić postapokalipsą, no bo wiecie, ile można też, nie? Jest pewna granica oczywiście. No i ta granica w końcu się pojawiła, jak już byłem w trzeciej albo chyba w czwartej technikum. Wtedy czytałem już po sto do stu pięćdziesięciu książek rocznie, które były książkami różnej maści. I najgorszą, najgorszą rzeczą według mnie, jaką wtedy zrobiłem, to było czytanie książek typu Paulo Coelho, Coleli, Kolei, Kolei, Kolei.
Albo książki typu Osho, czy książki takie samorozwoju, na przykład Sekret, czy Potęga Podświadomości, wszystkie, ja wiecie, ja mam pewne już um, doświadczenie z tymi książkami, mam wyrobione zdanie na ten temat, więc ja podchodzę do nich bardzo krytycznie w tym momencie, bo mam teraz porównanie to, jak wyglądało moje życie wcześniej, jak wygląda teraz i co te książki opisują i jak one się mają do rzeczywistości tak naprawdę. I po prostu naczytałem się tego tak dużo, że zacząłem w to wierzyć wręcz, no bo jak codziennie człowiek czyta książkę, która wam mówi różne dziwne rzeczy, w sensie tam nie było super dziwne, ale wiecie, tam było to wszystko bardzo mocno przekonywujące. Było na tyle, na tyle mnie to przekonywało, że w pewnym momencie zająłem się też czytaniem, nie czytaniem, tylko słuchaniem podcastów. Ja te podcasty chłonąłem, no naprawdę, każdy podcast potrafiłem chłonąć wręcz. I nie było nic w tym złego, dopóki ja swoje życie nie zacząłem w pewnym momencie podporządkowywać temu, co ja przeczytałem, bo myślałem, że wtedy, wiecie, coś w życiu osiągnę. Nawet nie chodziło mi, że coś wielkiego osiągnę, tylko zrozumiem siebie przede wszystkim, bo bardzo chciałem siebie zrozumieć. To, jak funkcjonujemy, to jak e, w pewnych sytuacjach, e, pod, jakie tam, wiecie, mamy, jakie podejmujemy mm, decyzje podczas tam pewnych sytuacji, które są stresujące. No i natrafiłem w pewnym momencie mojego życia właśnie na książki typowo samorozwojowe, mówiące o grubo o minimalizmie. I nie byłoby nic złego w tym minimalizmie, gdyby nie sam fakt, że no ja chciałem, ja byłem zawsze człowiekiem, który bardzo mocno wdrażał to, co uważał za to, że jest pewne. Ja już wtedy miałem w głowie, wiecie, wyrobiony ten taki poziom, a to kamień termiczny. Kupmy jeszcze, jeszcze jeden, weźmy, stwórzmy na wszelki wypadek, dajmy upuść. Już wtedy miałem nawet taki poziom, wiecie, samokrytyki, ale to nie był jeszcze ten poziom, który je, jest teraz w mojej głowie. Ach, mieliśmy iść po kamienie. Mamy kamienie, no, mamy kamienie, nie mamy dużo kamieni, to dlaczego nie mogę? Nie mamy nic za bardzo. Kapelusze. Krzaczasty kapelusz. Dobra, a gdzie mamy przede wszystkim zimnometr, deszczomierz, proch strzelniczy, piorunochron, mm, ul, suszarnia, garnek, lodówka. Och, jest lodówka, widzicie? Mamy przekładnię, potrzebujemy tej przekładni. Nie wiem, gdzie tej przekładni, gdzie tą przekładnię muszę znaleźć. Znaczy, zdaję sobie sprawę, gdzie, nie? Więc zajmiemy się tą przekładnią na pewno jeszcze.
Ale wracając do powieści. Ja zająłem się tą, wiecie, tą, tą, tym minimalizmem, który wynikał z tego, że czytałem książki, że wszystkie nasze rzeczy w domu, one nas blokują, bla, bla, bla. I w pewnym momencie zacząłem wszystko sprzedawać, rozdawać, co nie było zbyt fajne, jak mam być szczery, bo w pewnym momencie czułem, że oddaję samego siebie. Tylko że ja tego nie zrozumiałem od razu. Na początku pozbyłem się wszystkich swoich książek, które były uzbierane, uzbierane przez lata. Ja potrafiłem do biblioteki chodzić tylko po to, bo u nas w bibliotece było można wszystkie książki, wszystkie książki, znaczy wszystkie, był dział, gdzie były książki tak jakby za darmo, było można sobie przyjść i wpłacałeś tyle, ile chciałeś za książkę. Najprawdopodobniej symboliczna złotówka wtedy, tak to funkcjonowało. Brałeś sobie starą książkę, która była do oddania w jakiś tam sposób, w sensie była po prostu do oddania, no i ją brałeś. Ja wtedy poznałem przygody Tomka, pana Szklarskiego chyba, tak się nazywa, kilka innych tytułów, które były na pewno bardzo fajne i mi się podobały. No i wiecie, nazbierało się tego. Ja też bardzo dużo książek nakupywałem, bardzo dużo. Nakupywałem sobie Metro, wszystkie oryginalne, niektóre nawet nie przeczytałem, jak już wspomniałem wcześniej w opowiadaniu, tylko po prostu rozdałem to do biblioteki. To były książki, no nieużywane, nie? Były to książki, które no mogły, mogły leżeć na półce, bo nic nie, nic by z tego i tak nie było, a po latach może bym nawet poczytał. Dobra, musimy ruszyć naszą, naszą przygodę dalej. Mamy siedemnasty dzień. Lecimy, lecimy, smoczy owoc, lecimy gdzieś. Zobaczmy, gdzie mamy ten teleport. Teleport jest tu, lecimy na teleport, zobaczymy drugą stroną. Lecimy, bierzemy na wszelki wypadek włócznię i lecimy. No i naczytałem się, ale właśnie poddawałem wszystkie swoje rzeczy, bo się ich naczytałem, aż w pewnym momencie nie miałem praktycznie w domu nic. I oczywiście, jeżeli to było zgodne z moim takim podejściem do życia, no to wszystko w porządku, nie? To nic złego się nie stało. I miałem, naprawdę byłem zadowolony z tego, że oddałem swoje wszystkie rzeczy, od książek po zabawki, po jakieś tam wspomnienia, po jakieś inne pierdoły. Co prawda nigdy nie wierzyłem w horoskop, więc tutaj jestem zadowolony z siebie i dumny, bo nie, nie, nie zależałoby mi na tym, aby wiecie, aby być taką typową, nie wiem jak to się mówi, jesieniarą, tak to się mówi, ten taki, wiecie, jeżeli ktoś wierzy w kamieni, w to wszystko. No ja w to nie wierzyłem, tylko poddawałem swoje rzeczy. No i po latach, jak już skończyłem szkołę, nie mając nic praktycznie, spakowałem się, powiedziałem, wyjeżdżam z kraju, muszę się nauczyć czegoś, o czym już wspominałem wcześniej.
Tutaj nic nie ma. To pierwszy rok w Niemczech był rokiem, w którym ja tylko pracowałem. Naprawdę zająłem się pracą i wszystko polegało w moim życiu na tym, aby po prostu praca, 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 uczyć się języka obcego, praca, praca, doświadczenie. Wtedy zacząłem rozumieć pewne aspekty w moim życiu, które tam były nie tak, jak ja chciałem, a zrozumiałem to, bo odciąłem się od swojego dawnego towarzystwa, które było dobre, tylko wówczas, kiedy my się odłączymy od tego towarzystwa i od tego naszego życia, to zaczynamy się nad nim zastanawiać, jakie ono było. No i ja sobie tam jakieś tam wnioski, jakieś wnioski udało mi się zdobyć, nauczyć się bardzo wiele ciekawych rzeczy. No i w pewnym momencie, wiecie co, zaczęło mi brakować w życiu. Młotek, mamy tu młotek. Zobaczmy, czy możemy młotek użyć. Naprawimy to? Nie. Ale mamy kilka rzeczy. Ale znowu, znowu, znowu wypadło mi, co chciałem mówić. Hmm, za sobie może przypomnę. Ach, przypomniało mi się, no tak. E, chodziło mi o po głowie to, że w pewnym momencie zacząłem się zastanawiać, potrzebujemy, tak o zakładamy i atakujemy. Chodźcie tutaj, chodźcie. Nie, nie uda mi się, nie uda mi się. Co to, jeszcze jakiś większy jest? Potrzebujemy nesta na pewno. Nie, no nie uda mi się. Znowu sześćdziesiąt musimy mieć futbolowy... Musimy, potrzebujemy mieć ten futbolowy kask, o którym już tu wspominaliśmy kilkakrotnie. No nic, trudno. Bierzemy nasz plecaczek i lecimy dalej. Po prostu bierzemy tego nesta. Tego, ten jedwabne coś. Mamy za mało miejsca. Dobra, nic, nie szkodzi. Musimy stworzyć skrzynię. Lecimy po skrzynię najpierw. I z tą skrzynią może uda nam się coś pochować więcej. Wtedy wrócimy tutaj. No ale czekajcie, dobra. Więc ja sobie w pewnym momencie uświadomiłem, że już mam więcej spokoju w życiu, że chcę po prostu już, wiecie, trochę warto byłoby zapuścić korzenie. Nie tutaj. A poczekajcie, bo znowu zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Dobra, wróciłem, bo wiecie co, zapomniałem w ogóle, co miałem mówić. W pewnym e, momencie zauważyłem, że są rzeczy, które mi zaczynają może nieco przeszkadzać, ale brakuje mi we mnie, bo zawsze miałem ogólnie co robić w wolnej chwili. Zawsze miałem tą naukę, zawsze miałem tą pracę, wiecie, byłem mocno skupiony na osiągnięciach. No i to mnie kosztowało tyle, że no po prostu byłem zajęty, a w momencie, kiedy ja już się wyuczyłem języka, kiedy już moje życie się poukładało, kiedy moje życie już w pewnym momencie nie, nie, no nie, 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 nie była walka o przetrwanie, tylko moja, moje życie polegało już powoli na tym, że mogę pójść do sklepu, coś sobie kupić, co chcę, coś ciekawego porobić, bez stresu.
No to zaczęło mi czegoś brakować. Mnie. Zaczęło mi brakować po prostu mnie. Mam na myśli, że coś, czym ja się w ogóle interesuję, coś, co ja robię, coś, co sprawia mi naprawdę frajdę i definiuje w jakimś stopniu moją osobę. I na początku też nie wiedziałem, jakiej rzeczy może mi brakować. To było naprawdę dla mnie niezrozumiałe, że dlaczego ja się nudzę. Ja mam gry komputerowe, ja grałem sobie wtedy już w coś i potrwało to długo, bo trwało to ponad, ponad dwa trzy lata. I po trzech latach, kiedy ja już widziałem tę, tą zależność, że to wszystko, że to wszystko jest też spowodowane tym, że ja nie pamiętam, bądź um, nie wiem jak to powiedzieć, nie, że nie pamiętam, ale że w pewnym momencie no, brakowało mi mojego ducha, mojej osoby, mojej takiej osoby, jaką ja byłem wcześniej. Osoby, która no, była definiowana pod pewnymi aspektami, bo lubiła postapokalipsę, bo lubiła wyjść na spacer, zadawać się z kimś, e, zbieraniem nawet gier komputerowych na płytach, to wówczas mnie definiowało, a teraz definiuje mnie tylko praca, język obcy. W międzyczasie zmieniłem też pracę na korporację, więc ten system taki mocno korporacyjny. I tu jest właśnie ten haczyk, o którym ja, do którego dążę. Zrozumiałem, że minimalizm ma swoje dobre zastosowanie, ale tylko w momencie, kiedy, kiedy ty jesteś taką osobą, że chcesz ten minimalizm, kiedy czujesz potrzebę silną, no i rzeczywiście masz tych rzeczy za dużo. A ja nie miałem tych rzeczy nie wiadomo ile, że oj, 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 potrzebujemy tutaj, wiecie, wszystko wyrzucać. Nie, ja byłem normalnym gościem, który miał tam po prostu kilka swoich rzeczy, miał możliwość poukładania wszystkiego na półeczce, nie? Bo mam swoją szafę, mam swój dom, więc mogłem. Ale w tamtym momencie, no, postanowiłem zrobić jakoś inaczej i wtedy postanowiłem wrócić do tego wszystkiego i uważam, że minimalizm nie dla każdego jest dobry i trzeba wiedzieć, że, po, że w momencie, kiedy ty już postanowisz, że bawisz się w minimalizm, to nie możesz e, tak jakby, że minimalizm zabrał mi mój charakter, moją osobę, moje poczucie, że to jestem ja, że to ja żyję. I od tamtego momentu powiedziałem nigdy więcej minimalizmu, bo jednak rzeczy, które my posiadamy, mnie definiują. Też czytałem jedną książkę, która tak samo twierdzi, że ludzie zbierają swoje rzeczy i to jest niepotrzebne, po czym główny bohater powiedział, że tak naprawdę te rzeczy nas definiują. I powiem wam, że ja też tak uważam, że nasze rzeczy nas definiują, warto mieć swoje rzeczy, dopóki żyjemy na tej planecie, no to jesteśmy takim gatunkiem, że po prostu je zbieramy. Wiem, że brzmi to tanio, ale no taka prawda jest dla mnie osobiście.
Ja się czuję dużo lepiej móc, yy, móc posiadać te rzeczy wszystkie, bo ja też lubię wracać. Ja lubię wracać do książek, ja lubię, ja lubię czytać te same rzeczy, oglądać te same rzeczy i mi to nie sprawia w żadnym wypadku problemów. Z tym, że ja kolejny raz potrafię czytać jedną i tą samą książkę, bądź oglądać jedną i tą samą rzecz. Tak naprawdę. Co do gier komputerowych, sama przyjemność polega na tym, że ja mam to na półce. Tak samo jak granie w gry, kiedy ja się nie stresuję. To jest też sama przyjemność w sobie. Inaczej, kiedy człowiek ma problemy jakieś i nie jest w stanie grać, bo się stresuje, a inaczej jest, kiedy człowiek jest wychillowany, jest zadowolony i po prostu gra. Wtedy gra nie jest ucieczką. Gra jest wtedy naprawdę zabawą. I ten poziom aktualnie w moim przypadku jest... Oj, oj, będą mnie... Joj, malutkie! Zobaczmy, czy będą mnie gonić. Nie! Mamy kubki, zbieramy kubki, jakie fajne! <laughs> Mamy, dobra. Trochę się dzisiaj nagadaliśmy, nie? Ale popatrzcie na to, mamy osiemnasty dzień, popatrzcie, atakuj. <laughs> Ojejku, jejku, jakie fajne. Ogólnie nie bierzcie tego, co ja mówię, za jakikolwiek pewnik, to jest zwykłe moje zdanie, po prostu te odcinki, które... Ten odcinek, który jest aktualny i ten poprzedni, to są takie moje po prostu myśli, co ja uważam. Oczywiście to, co mówię, może też się kiedyś zmienić jeszcze, bo wiadomo, trzeba być, nie można być stronniczym, nie można podchodzić tak w sposób stronniczy do tego wszystkiego, jako do prawdy objawionej. Po prostu mam taki humor dzisiaj i wyglądam dosłownie tak jak moja postać z tą brodą. Dzisiaj mam ochotę bycia, bycia takim pustelnikiem nawet wręcz. Zobaczymy, gdzie nas to teraz zaprowadzi. Mamy dwa dni do zimy. Dobra, zajmiemy się tutaj wydobyciem wszystkiego. Co to jest? Wow! Próbujemy to zaatakować? Próbujemy. Eee! Szybko, gdzie jest włócznia, włócznia, włócznia? Uga buga, dawać tutaj. Dobra, ale jaja, ty! Na jeden strzał? Wow, udało się przeżyć, ale... O!
I cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki ten...